Witamy Państwa, wtorek. Śniegi topnieją. Wolierka stoi już przywieziona. Miała w tamtym tygodniu być HDS, ale nie było. Może w tym będzie. Gołąbki pogonione ze 2 dni siedziały, bo trochę jastrząbek dokuczał. Ale już teraz będą trochę klepać, bo to już będzie coraz cieplej. Jeszcze nim otworzyłem tym, ale już to widzę, się depczą cały czas i tego, i klepią. Także będą szły na jajeczka. Ale na razie jeszcze słomy im nie sypię, jeszcze może to pod koniec tygodnia. Niech jeszcze troszeczkę se polatają, bo tak już im otworzę, to już później to już w ogóle nie zgonię, to już będzie raz. I tak już, o, już tutaj ze 4-5 widzę klepie, o. Tamte chodzą ładnie u góry, a te już klepią. Także w tamtym tygodniu miał być gołębniczek, nie było. Z HDS-em ciężko, bo to musi być większy, to będzie dostawione. No to ten co jest u brata, to ten kawałek wtedy co przywieźliśmy w tamtym roku, a teraz dowieziemy ten. Tu już jego wolierki stoją przywiezione. No czekamy tylko na HDS-ik, to będzie stało tutaj, w tym miejscu tutaj. A później w ogóle na jesień to będzie wszystko przestawiane i tak tutaj w inne miejsce, żeby, bo to jest tak źle zagospodarowane, stoi to, jak wam zaraz tutaj pokażę, na działce. No, można tutaj to dużo dać pod płot, tu jest tyle miejsca, te wszystkie gołębniki, albo pod tamten, pod tamtej strony. Te wszystkie tutaj cały rząd przestawimy wtedy tam. Dobra, tu gadu, gadu, a gołąbki, no, gołąbki bardzo wysoko. Tutaj tylko 5 sztuk, te co zeszło, co klepało. A tamte sobie chodzą tam wysoko, wysoko. Także na chwilę pauzujemy. Ja tylko coś tu zobaczę, zaraz zaczniemy nagrywać dalej. No już jesteśmy. Coś tam mnie podstraszyło trochę. Tu jedna kubka, tutaj druga. Schodzą z góry coś szybko, jakby coś tam się czegoś wystraszyły. No wiadomo, też tak będzie teraz, bo jastrząb tak może go nie ma chwilę, a za chwilę może już być, panowie. Ja się biorę tutaj zaraz za robotę, troszeczkę im posprzątam. Później trochę drzewka mam do przecinania, trochę te czubki poprzecinam te drzewka, bo tu już się robi coraz cieplej. No tu pierwsza kubka sobie zeszła. Tamte jeszcze chodzą tam.
Zaraz poprzymykam jeszcze kilka tam do par, co mi się tam porozparzało. Tam krótkich też muszę spojrzeć. No jest teraz trochę roboty, zaraz znowu do pracy się pójdzie, to zaraz znowu nie będzie czasu. I tu pocztowe jeszcze też nie puszczone w pary, już powinny być puszczone. Gdyby już miały być puszczone, żeby ten gołębnik był w niedzielę tak jak miał być, żeby były puszczone, teraz nie są puszczone. To właśnie tak, panowie, jest. Gołębie schodzą. Jest wszystko spieszno. Pocztowe to już faktycznie powinny panowie siedzieć w parach. Jeszcze nie siedzą, są porozdzielane. No ale cóż, no nic nie poradzimy, czekamy na gołębnik. Także białe tu sobie jeszcze śmigają. Ja się biorę za robotę, zaraz tu im trochę posprzątam. Tutaj te sipki jeszcze mam na obserwacji na razie, ale wszystko z nimi widzę w porządku. Tutaj parę par mamek mam takich koczków. Tu dzisiaj będę te klatki wystawiał, te drzwi będę stamtąd tu przestawił. Takie były kurki parę, a to teraz tą siatkę tu zamontuję, to będą miały tam więcej miejsca na całości. Także o, gołąbki tam sobie śmigają. Może jastrząbka dzisiaj nie będzie, będzie spokojnie. Taką śrubkę zrobiły teraz. No to taka śrubka szybka. Znowu gdzieś tam coś jakby podstraszyło trochę, gdzieś tam trochę coś jakby tam je trochę podstraszyło. Wiadomo, on jeszcze skurczybyk może w każdej chwili być, nie? To tam nie ma to tamto. Jeszcze tak myślę, że on może sobie do połowy marca co najmniej bić. Że tak może sobie do połowy marca co najmniej sobie na pewno strzelać, bić. Bo zależy ile tych dzikich ptaszków na przykład, ale te grzybacze już się pokazały. Grzybaczy jest trochę, panowie, jest grzybaczy, wam powiem. Szczerze. Wczoraj tu chyba widziałem dwa grzybacze. Także grzybacze już na pewno przyleciały. Teraz tylko czekamy jeszcze na bociany. Bociany to tam mają dalej gniazdo, kiedyś wam tam pokażę. No też tak niedaleko stąd. Mają gniazdeczkę. Że one sobie jeszcze śmigają, to już teraz ich też to ostatnie takie śmigania. Ale później zaraz po pierwszych jajkach, nawet jakby miały jajka, to chyba będę jeszcze te murzyny przepuszczał cały czas, panowie. Będę przepuszczał te murzynki cały czas. Ale teraz niech sobie pochodzą trochę. Jastrząb im dzisiaj nie dokucza na szczęście, także nie jest źle.
Nie jest źle. No, trochę już mamy sprzątania, jeszcze przygotowałem sobie szupelkę i tego. Teraz pozgarniamy na bieżąco, jak jest półki mało, to ciach, ciach, szybko i pozbierane. Także pozdrawiamy wszystkich panowie i do usłyszenia.